W piękny majowy dzień. Za oknem słońce zaczyna wychodzić, a tematem dzisiejszego spotkania jest ruch jako potężne narzędzie lecznicze. I teraz to, z czym się chcę z Wami podzielić, to jest taka pewna sekwencja myślowa, którą można ubrać w wiersz, że ruch jest to potężne narzędzie zdrowotne, które z jednej strony może uprzykrzyć lub nawet zniszczyć życie, a z drugiej strony może dać nowe życie. I teraz spróbujmy rozwinąć temat, o co chodzi z tym ruchem. Jeżeli ruch jest odpowiednio dawkowany, odpowiednio wykonywany, to się zachowuje podobnie jak nóż, który służy do krojenia chleba. Wtedy poprawia życie, daje nawet nowe życie. Natomiast jeżeli ruch jest wykonywany w taki sposób, że przeciążamy nasz organizm, pojawia się ból, pojawia się zła biomechanika, pojawiają się uszkodzenia i mikrouszkodzenia różnych tkanek, to wtedy ten sam ruch niszczy życie. I teraz przykłady takiego ruchu. Ruch, który daje nam nowe życie, to jest ruch, który ja promuję. To jest to wszystko, co ja robię. Jestem przykładem takim naocznym, namacalnym tego, że ruch daje nowe życie. Oczywiście nie jestem sam, bo takich osób, u których ruch dał nowe życie, był powiedzmy źródłem nowego życia, to jest na całym świecie cała masa i w Polsce jest dużo takich osób. No to jest akurat mój kanał, więc będę promował siebie, nie inne osoby. Inne osoby przyjdzie z czasem, bo tutaj na przykład e, takim dla mnie przykładem jest e, mój kolega, można powiedzieć, znajomy. E, no i wypadło mi z głowy. E, siedemdziesięciosześcioletni kulturysta. E, wypadło mi z głowy, ale kiedyś o nim wam e, nawet nagram film, będę publikował ćwiczenia z nim. On po prostu ćwiczy, przygotowuje się do zawodów, ale to przygotowanie do zawodów kulturystycznych to jest dla niego frajda, to jest dla niego przyjemność. On bierze sztangę tam czterdzieści cztery kilogramy i sobie przysiady robi, tak? siedemdziesiąt sześć lat, tak? Szpagat robi, siedemdziesiąt sześć lat, tak? Gościu niesamowity, podciąga się ileś tam razy na drążku też. <clears throat> Pokażę wam te ćwiczenia, to jest niesamowita postać. Jest tutaj taki w Toruniu pan Rajmund, który tam biega przez całe życie.
I on dzięki temu bieganiu żyje. Jest dwójka moich pacjentów, która dzięki ruchowi odbudowała jakość swojego życia i może funkcjonować, cieszyć się bez bólu i również biegać. I jest druga strona medalu, jest sport, rywalizacja pomiędzy zawodnikami <clears throat> i wtedy są przeciążenia, przeciążenia, przeciążenia. I tutaj, żeby no <clears throat> nie być jakimś takim gołosłownym, ostatnio czytałem wypowiedź tenisisty polskiego, Janowicz się chyba nazywał. <clears throat> Więc dlaczego on zrezygnował z tenisa? Po prostu przez ostatnie kilka, kilka lat walczył z bólem. On codziennie było bolały, kolano go bolało. <clears throat> Albo po operacji, albo przed operacją, albo przed treningiem, albo po treningu. Zawsze go bolało od rana do wieczora. I skończył dwa lata temu przygodę z tenisem jako zawodnik. W tej chwili po dwóch latach dopiero zaczyna dochodzić do siebie. Dwa lata po zakończeniu kariery. Więc zobaczcie, praktycznie każdy zawodnik po zakończeniu kariery jest mocno schorowanym człowiekiem. Dlaczego? Bo ruch, gdzie występowały przeciążenia, dla tych osób był zabójczy. Ja sam miałem okazję doświadczyć tego na sobie, ponieważ do czterdziestego trzeciego roku życia ja ruchu miałem potąd, ja jego miałem nawiązką, ponieważ byłem nauczycielem tańca. Byłem nauczycielem tańca towarzyskiego. Jako nauczyciel tańca towarzyskiego tańczyłem codziennie praktycznie po osiem, dziesięć, dwanaście godzin. I zrozumiałem, że w nieskończoność nie da się bezkarnie eksploatować swojego organizmu. Trzeba dlatego organizmu dać ruch w wersji leczniczej. Czyli mamy ruch w wersji destrukcyjnej, sport, i ruch w wersji leczniczej, rehabilitacja odpowiednio indywidualnie dobrana do danej osoby. Zobaczcie, jak to wszystko jest ze sobą powiązane. I w tym układzie jest sytuacja tego, no, taka absurdalna, bo ktoś zaczyna uprawiać sport, jest zdrowiutki jak rybka i tak dalej i ciężko pracuje przez wiele lat jako sportowiec, zdobywa medale i tak dalej, po to, żeby po zakończeniu kariery być ciężko schorowanym człowiekiem. I zauważcie, jak to szybko postępuje. Ja, ja w tej chwili mogę pomylić datę, ale chyba Emerytura sportowa zaczyna się od czterdziestego roku życia, tak? Czyli do czterdziestego roku życia można siebie eksploatować w nieskończoność po to, żeby być emerytem od czterdziestego pierwszego roku życia, czy tam od czterdziestego, tak? Zobaczcie, jak to wszystko dziwacznie wygląda, podczas gdy zwykły śmiertelnik, który tam nie zdobywa medali olimpijskich, pracuje do sześćdziesiątego piątego roku życia i w wieku sześćdziesięciu pięciu lat jest zdrowszy od tego sportowca utytułowanego i uhonorowanego różnymi medalami, tak? Ja na swoim kanale promuję, mój kanał Janusz Danielczyk, fizjoterapeuta z pasją, promuję ruch w wersji leczniczej. Ten ruch w wersji leczniczej działa po prostu cuda. Moje motto przewodnie to trening czyni mistrza, a praca czyni cuda. Natomiast odpowiednio dobrany, odpowiednio dawkowany i wykonany ruch, czyli wykonane ćwiczenia są no, nieprawdopodobnym narzędziem leczniczym, które do końca nie jest zbadane, natomiast przynosi niesamowite efekty zdrowotne, wobec których no, współczesna medycyna oparta na biochemii jest daleko w tyle, tak? To daleko w tyle jest. Wydaje się, że tabletki pomagają tam, zastrzyki pomagają i tak dalej. Na krótki termin, o ile pomogą. Pamiętajcie, te tabletki, zastrzyki, one pomagają na krótki termin, o ile pomogą. Jak pomogą, to fajnie, jak nie pomogą, to mniej fajnie. Moja żona, jak ją boli kręgosłup, idzie do lekarza na zastrzyki. Czy po zastrzyki, tak? Te zastrzyki jej pomagają, no i potem bóle kręgosłupa nawracają. I znowu do lekarza po tabletki, zastrzyki. I znowu. Jest lepiej po to, żeby było potem gorzej. Oczywiście żona ma fizjoterapeutę w domu i zamiast mnie słuchać, to mnie nie słucha, ma swoje własne wynalazki, dlatego to się wszystko tak powtarza. Ja poszedłem w innym kierunku, postanowiłem, że za pomocą ruchu wyleczę swój kręgosłup, wyleczę swoje stawy kolanowe. Zrobiłem to. Mnie akurat kręgosłup nie boli, kolano nie bolą. Mam sprawność dwudziestolatka, a mam sześćdziesiąt pięć lat. Także jest e, tego typu sytuacja. Dlaczego? Bo ja zrozumiałem, czy zrozumiałem, odkryłem, zrozumiałem, wiedziałem o tym i praktycznie to potwierdziłem w życiu, że kinezyterapia, czyli leczenie ruchem, albo inaczej ruch, jest w stanie zastąpić każdy lek, ale żaden lek nie zastąpi ruchu.
I w ten sposób zakończę dzisiejszą myśl przewodnią, że ruch to jest potężne narzędzie lecznicze, działające jak miecz obosieczny, który może z jednej strony dać nam nowe życie, a z drugiej strony, jeżeli jest źle wykonywany, źle realizowany w praktyce, może nam zniszczyć życie albo nawet zabrać życie. Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie, a ja kończę. Zobaczymy, co tutaj jeszcze napisali. Eee, tutaj jakichś tam wielkich komentarzy nie ma, na końcu coś tam było. Eee, witam serdecznie, również witam. A zrobi pan fikołka? Dzisiaj nie. Normalnie to zrobię, dzisiaj nie. Jeszcze, jeszcze z okiem nie do końca wszystko jest w porządku, znaczy ja nie do końca jestem pewny wszystkich działań, muszę się do tego przygotować, więc na razie fikołek odpada, ale będę robił fikołki, to zobaczycie. Na żywo będę robił. Potwierdzam, ruch to podstawa. Fantastycznie. Dziękuję więc wszystkim za uwagę, dziękuję wszystkim za komentarze i zapraszam do kolejnych filmów. W kolejnych filmach dziś lub jutro będę promował moje nowe e-booki. Napisałem dwa e-booki, może trzeci nawet napiszę na temat ćwiczeń leczniczych, leczniczych na kolana, więc osoby, które mają bóle w kolanach, zachęcam do śledzenia moich filmów, bo na ten temat będę dużo mówił. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do miłego zobaczenia w następnych filmach.